Aloha dziewczyny, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Ulga. Jeśli się nie znamy, cześć, mam na imię Maxi. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jak dołączysz do mojego gangu Stosunkowo, zapisuj się, dołączaj do nas. Dziewczyny, w dzisiejszym odcinku nie będę ukrywała, bardzo cieszyłam się na nagrywanie tego odcinka. Będę mówiła na temat intuicji. Nie macie pojęcia, ile bitew w jej imieniu stoczyłam w moim życiu z niesamowitymi ludźmi, bardzo inteligentnymi ludźmi, którzy jednak wciąż upierali się przy tym, że nasz wewnętrzny głos to umysł, a umysł, jak wiadomo, próbuje nas chronić na bazie naszych doświadczeń, um, poprzez produkowanie strachu i różnych innych emocji, we współpracy tak naprawdę z ciałem emocjonalnym. Ale intuicja to nie jest umysł. I na ten temat dzisiaj porozmawiamy, czyli czym jest intuicja i jak słyszeć ten wewnętrzny głos częściej i wyraźnie. Zacznijmy od definicji. Czym jest intuicja? Jest to informacja, którą po prostu masz, bez potrzeby logicznego wytłumaczenia i racjonalizacji. Intuicja nie jest fenomenem umysłowym. Intuicja jest fenomenem duchowym. To jest bardzo ważna informacja do zapamiętania. Nasza egzystencja tak naprawdę ma bardzo wiele wymiarów. Mamy wymiar fizyczny, ale też mamy to, co nazywamy energią, wibracja częstotliwości. I nasze ciało jest cały czas w komunikacji ze światem zewnętrznym. Na przykład jest, ciem-, jest ciepło, zimno, jest ciemno, jest jasno. Ale również porozumiewamy się ze światem zewnętrznym właśnie poprzez to, że mamy pole i mamy częstotliwość. Tak, jesteśmy zbudowane z czterdziestu trylionów komórek. Mamy swoje pole energetyczne i mamy częstotliwość, tak jak każda materia na tym świecie. Każda materia na tym świecie ma swoją częstotliwość. Ma swoją gęstość i strukturę w zależności od prędkości, z jaką poruszają się cząsteczki danej materii. Teraz na tą materię możemy zadziałać na przykład poprzez e, zmianę temperatury. I zmieniając e, temperaturę możemy wpłynąć na prędkość, z jaką poruszają się cząsteczki. Nie wchodząc głębiej, em, mówię o tym tylko po to, żebyś zdała sobie sprawę z tego, że Twoja częstotliwość również ulega zmianom. W zależności od Twoich emocji, w zależności od Twoich stanów. Mamy częstotliwość, mamy również pole. Świat zewnętrzny, tak samo jak my, ma pole. Te pola pozostają ze sobą w ciągłej komunikacji. Tam się ciągle coś dzieje. Informacje ze świata zewnętrznego odbieramy poprzez mnóstwo cudownych instrumentów, jakie mamy. Zmysły, skórę, słowa. Nasze ciało pakuje te informacje i wysyła do umysłu, który jako kolejny krok interpretuje te informacje. To jest podejście klasycznej nauki.
Nauki, która nie bierze pod uwagę, że na tej drodze między odbieraniem informacji przez ciało a interpretacją tych informacji przez umysł jest przystanek. Bardzo ważny przystanek, który trwa ułamek sekundy. Ten przystanek to Twoje serce. Twoje serce, które ma własne pole, bardzo silne pole, własną częstotliwość i własne komórki nerwowe. Tak jest, nasze serce, można powiedzieć, że ma swój własny mózg i myśli samodzielnie. Więc zanim informacja zostanie przetworzona przez umysł, wpada na chwilę do naszego serca. I to jest dokładnie ten moment, w którym nie wiesz skąd, nie wiesz jak, jak grom z jasnego nieba, po prostu nagle wiesz, co masz zrobić. Dostałaś informację. To jest informacja, która płynie z serca, bo ta informacja nie została jeszcze przetworzona przez nasz umysł, który ma za zadanie nas chronić i bronić, który ma za zadanie brać wszystkie doświadczenia, wyciągać lekcje i tam dopiero dochodzi do tej ogromnej, niekończącej się, męczącej nas analizy. Dopiero w umyśle. Ale zanim informacja tam dotrze, przechodzi przez nasze serce. Opowiem Wam dzisiaj historię, która przekonała mnie. Bo kiedy pierwszy raz dostałam tą informację, to bardzo, bardzo, bardzo podchodziłam do tego z dużą dozą dystansu. Nie chciałam uwierzyć, że nasze serce jest inteligentne i myśli samodzielnie. Mało tego, ma nawet swoje własne wspomnienie. Słuchajcie, historia jest kryminalna. Jest bardzo mrożąca krew w żyłach tak naprawdę. Disclaimer. Bohaterką jest dziewczynka. Dziewczynka, która została zamordowana em, w niewyjaśnionych okolicznościach. Rodzice zgodzili się, żeby serduszko tej dziewczynki zostało przeszczepione innej dziewczynce. Serduszka mm, muszą być plus minus w podobnym wieku, żeby przeszczepiać je osobie nowej. Więc ta dziewczynka, która dostała serduszko, zaczęła mieć wizję, wspominać coś, czego de facto nie doświadczyła. Okazało się, że serce dziewczynki, która zmarła, zapamiętało szczegóły dotyczące morderstwa. I na bazie wspomnień dziewczynki, mam gęsią skórę, jak o tym opowiadam, serio dziewczyny, na bazie tych wspomnień utworzono rysopis mężczyzny, który zamordował dziewczynkę i złapano tego człowieka. Przysięgam, mam gęsią skórę. E, także y, to dla mnie jest niezaprzeczo- niezaprzeczalny dowód na to, że nasze serce ma swój układ nerwowy i jest zdolne do przechowywania wspomnień.
To jest siła naszego serca. To jest jego wielka moc. Zastanówmy się teraz nad różnicami. Kiedy jest ta informacja informacją płynącą z intuicji, a kiedy ta informacja to jest mój umysł. To, co stanowi dla nas największe wyzwanie tak naprawdę. Co jest czym? Intuicja, i to też było coś, słuchajcie, z czym naprawdę nie mogłam się pogodzić długo. <clears throat> Intuicja daje Ci informację, która nie zawiera emocji. Nie wywołuje strachu, nie wywołuje entuzjazmu. To jest po prostu wiem. To jest coś, co powinnam zrobić. Ale nie czuję niczego poza świadomością, że dostałam informację. Więc pierwsza różnica, nasz umysł zawsze będzie powodował w nas emocje, żeby nas ochronić przed czymś. Intuicja nie. To jest pierwsza różnica. Dam Wam oczywiście przykład z życia wzięty, żeby było łatwiej ogarnąć temat. Powiedzmy, że ktoś napadł na Ciebie na ulicy, podchodząc do Ciebie od tyłu było ciemno. Kiedy taka sytuacja ma miejsce miesiąc później i ktoś podchodzi do Ciebie od tyłu, jest ciemno, to Twój umysł podpowiada Ci, żebyś przyspieszyła krok, żebyś się odwróciła, żebyś sprawdziła, nawet jeżeli nie ma zagrożenia. To jest Twój umysł, który produkuje emocje strachu, żeby Cię zabezpieczyć przed tym samym wydarzeniem, które już miało miejsce. Natomiast intuicja będzie miała miejsce wtedy, kiedy na przykład wstajesz pewnego dnia z rana i wiesz, że dzisiaj się zwolnisz. Po prostu muszę się zwolnić z mojej pracy. Nie masz żadnych dodatkowych emocji, masz po prostu informację. Oczywiście temat nie jest prosty, dlatego że otrzymywanie informacji z serca trwa ułamek sekundy, zanim ta informacja zostanie przetworzona przez umysł, który z kolei współpracuje z ego i tam dochodzi do całej reakcji łańcuchowej. Pojawiają się emocje, analiza i tak dalej, i tak dalej. Więc e, dlatego ten odcinek jest w tej serii. Bo w tej serii zachęcam Was do pracy wewnętrznej, żeby bardziej pochylać się do wnętrza. Poprzez tą pracę będziesz częściej znajdowała się w tym, co ludzie kwantowi nazywają polu serca. Będziesz w polu serca, będziesz czuła to serce i będziesz mogła żyć bardziej z płaszczyzny miłości, zaufania, spokoju, aniżeli strachu, potrzeb. Więc im bardziej wejdziemy w swoje wnętrze, im częściej będziemy wybierały okoliczności, które nam służą, uspokajają nas. Nie dystrakcje, nie internet, nie telewizja, nie milion opinii, polityka, religia, trendy, muzyka. To wszystko ma na nas wpływ, dziewczyny. To wszystko są dystrakcje. Nas od nas samych. Im częściej będziemy wybierały świat, w którym bardziej słyszymy siebie, tym częściej będziemy doświadczały też tego wspaniałego pola serca, w którym jesteśmy.
E, z ciekawostek, w momencie, kiedy otrzymujemy intuicyjną informację, nasze bicie serca się zmienia. I to jest też znak, który potwierdza nam, że to jest intuicja, to jest głos intuicji. E, z praktyką, dziewczyny, m, naprawdę można poczuć, że bicie serca uległo zmianie, czyli to był głos intuicji. Bo serce w momencie, kiedy przetwarza informację, również zmienia swój rytm. Tego wszystkiego, o czym dzisiaj mówię, możecie doświadczyć na przestrzeni czasu poprzez praktykę. Medytacja. Znowu wracam do początku i, e, polecam Ci film, bo jest film na moim kanale na temat, jak zacząć medytować, jeśli, e, nie wiesz, od czego zacząć, jakie są pierwsze kroki. Myślę, że ten film, e, może Cię zachęcić do tego, e, bo technika naprawdę jest dla każdego i jest dziecinnie prosta. Tak chcę, żebyście do tego podchodziły, żebyście nie podchodziły do tego jako do praktyki, która ma jakikolwiek związek z jakąkolwiek religią. To jest praktyka, em, świadomości. Jestem świadoma, że jestem świadoma, jestem tu i teraz i wchodzę do środka. Nie patrzę ciągle na zewnątrz. Em, kolejna kwestia, która jest taka bardzo znacząca, jeżeli chodzi o intuicję, jest to informacja ze świata kwantowego. To nie jest racjonalna informacja. Ty nie wiesz, dlaczego masz coś zrobić. Po prostu masz rozwiązanie, proszę. Nie dostaniesz planu, nie dostaniesz krok po kroku, dostaniesz informację, co masz zrobić. Więc jest to zazwyczaj bardzo krótka informacja. Dziewczyny, wiecie, czym jest intuicja, jak odróżnić ją od umysłu, gdzie jest produkowana w naszym serduszku. Wiecie również, że im bardziej będziecie praktykowały to, co dzieje się wewnątrz, tym bardziej będziecie czuły w ogóle siebie, swoje stany emocjonalne, zmiany stanu wewnętrznego. Będziecie bardziej świadome tego, jakie mam myśli. Będziecie bardziej czuły siebie, więc będziecie w stanie częściej słyszeć i doświadczać intuicji. Takie dodatkowe sposoby na ćwiczenia oczywiście znowu pochylamy się do swojego wnętrza. Możesz w czasie medytacji albo osobno, jako osobne w ogóle, ym, ćwiczenie, położyć sobie rękę na klatce i skupić się tylko i wyłącznie na tym, żeby oddychać i czuć swoje serce, bicie swojego serca. Możesz również spróbować zadawać pytania i puszczać je w cudzysłowie w eter i czekać na odpowiedź, która płynie z Twojego serca, czyli na odpowiedź intuicji. Dziewczyny, to są takie praktyki, em, które polecam, natomiast przypominam, bez oczekiwań. Nie oczekuj, że dostaniesz odpowiedź teraz, natychmiast. Czasami pojawi się ona na drugi dzień albo za tydzień i będziesz wiedziała, co jest Twoim kolejnym krokiem, co powinnaś zrobić. To jest niesamowita, e, pomoc. W moim życiu intuicja I YouTube to jest intuicja, i moje kursy to jest intuicja, i dostaję informacje. I niektórzy ludzie mówią, że inspiruje ich Bóg, że dostają informacje od Boga, co powinni zrobić. I nie dyskutują, po prostu czują, że to jest ich przeznaczenie. Jakkolwiek możemy myśleć, że to są e, wariaty, bo możemy tak myśleć, większość ludzi tak myśli, bo być może tego nie doświadczyło. O tyle ja Wam powiem, że rzeczywiście ja tego doświadczam w życiu właśnie poprzez intuicyjne informacje. Budzę się pewnego dnia, bum, jest. Nie dyskutuję, nie analizuję. Mamo, czuję, że muszę to zrobić. Dlaczego? Nie wiem dlaczego. Ale to jest mój kolejny krok. Siadam i zaczynam zastanawiać się nad tym, jak to zrealizować. Dziewczyny, naprawdę praca, e, o której mówię we wszystkich odcinkach, w całym tym kursie. Ulga. Doprowadzi Was do punktu w życiu, w którym będzie Wam naprawdę przyjemnie, wygodniej, w którym będzie Wam łatwiej usłyszeć ten głos intuicji. Wiem, że wiele z Was zadaje pytanie na temat, jak mieć ten cel w życiu, jak wiedzieć, co dalej. Pochyl się do wnętrza. I naprawdę zachęcam Was do tego, żebyście były bardzo wybredne co do świata zewnętrznego. Żebyście naprawdę świadomie decydowały, kogo obserwujecie, jaki wpływ ma social media na Ciebie, z kim rozmawiasz, z kim się spotykasz, jakie filmy oglądasz, czym się otaczasz. Dziewczyny, jeżeli potrzebujecie konsultacji ze mną, wszystkie informacje znajdziecie w linku w opisie pod filmem. Jeżeli chcecie pogłębiać wiedzę, jeżeli chcecie się bardziej rozwijać, zapraszam Was cały czas. Kurs Reset jest dostępny na moim kanale poprzez wspieranie kanału. Możecie to zrobić jednak tylko z płaszczyzny komputera, nie można tego zrobić przez telefon. Nie wiem dlaczego, podpowiadam tylko, w jaki sposób się zapisać. Dziewczyny, serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam Was oczywiście na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło, dzielnie, pracujcie nad sobą i buziaki.